W tym filmie pokażę Ci, jak możesz ukryć aplikację na swoim iPhonie. Cały proces działa od i O S osiemnaście wzwyż. To bardzo proste. Wystarczy przytrzymać palec na aplikacji, którą chcesz ukryć, a następnie, jak widzisz, pojawia się druga opcja Wymagaj Face I D, czyli rozpoznawania twarzy. Kliknij w nią, a potem pojawi się opcja, która po prostu wymaga Face I D. Oznacza to, że za każdym razem, gdy ktoś będzie chciał otworzyć tę aplikację, będzie potrzebna Twoja twarz. Druga opcja to ukryj i wymagaj Face I D. Kliknij w tę opcję, system poprosi o Face I D, a po potwierdzeniu naciśnij dolny przycisk, który mówi ukryj aplikację. Teraz, gdzie znajduje się ta aplikacja? Bardzo prosto. Przejdź całkowicie w prawo na iPhonie i znajdziesz bibliotekę aplikacji, czyli ekran tutaj. Przewiń na sam dół i jak widzisz, pojawia się album ukryty. Kliknij w niego, system poprosi o Face I D i tutaj znajdziesz ukryte aplikacje. Jeśli w dowolnym momencie chcesz przywrócić aplikację, przytrzymaj ją i wybierz opcję Nie wymagaj Face I D. Ponownie potwierdź Face I D i aplikacja wraca do normalnego widoku. Mam nadzieję, że film był dla Ciebie przydatny, a jeśli chcesz nauczyć się obsługi swojego iPhone'a w prostych krokach, zajrzyj do opisu. Dziękuję za obejrzenie tego filmu.